Po pełnych 4 miesiącach redukcji udało mi się zrzucić łącznie 9 kg. Z tego powodu postanowiłem przetestować swoje maksy i zobaczyć, jak podczas zrzucania wagi one się zmieniły. Jeden update zdążyłem zrobić już w sierpniu, kiedy to udało mi się sprogresować o 5 kg na przysiadzie, a na płaskiej i martwym zaliczyłem spore regresy. Aktualne maksy rozpocząłem już 2 dni temu i jak na razie idzie bardzo dobrze, bo udało mi się sprogresować na przysiadzie o kolejne 2,5 kg.
A dzisiaj nadchodzi dzień klaty i witam was bardzo serdecznie w ten czwartkowy poranek. Powiem wam szczerze, że podbudowałem się mega tym wtorkowym przysiadem i tak jak moim planem, no ja powiem szczerze, moim planem było wyciśnięcie 115 kg, czyli zrobienie regresu o 2,5 kg względem ostatnich maksów. No ale wiecie, spadek wagi, więc to by względnie nie był tragiczny wynik. No ale ze względu na to, że tak zajebiście poszedł mi przysiad i że czuję się mega dobrze, to mam nadzieję, że dzisiaj podejdę do 117,5 i że to się uda. Ale to się dopiero okaże. Teraz jeszcze przed szkołą stwierdziłem, że zjem sobie banana, popijam go jakimś skyrkiem, tak żeby jeszcze się troszkę naładować, bo sporo trzeba zjeść. Żeby na tych maksach była siła, żeby była energia. No więc tutaj tak poza tym to jest mój posiłeczek do szkoły. Jakieś 650 kalorii to jest. I tu odnośnie jedzenia dzieje się jedna rzecz, która jest mega ważna. W tym kartonie miałem batony dzika i tu znajduje się ostatni baton dzika. Tak więc myślę, że to jest baton na tą okazję, także wezmę go ze sobą i oczywiście jeszcze do zestawu cytrulina, ale nie chcę mi się już pokazywać, oraz La Bomba, bo to jest to, co mnie pobudziło mega na tym przysiadzie. Nawet były jakieś komentarze, że było widać po oczach, że to pierdolnęło, bo pierdolnęło i to swoje przyniosło. Więc dobra, ja jestem mega przygotowany na to, wszystko zaplanowane, lecę do szkoły i widzimy się już tuż przed siłownią. I witam, proszę państwa. Za chwilę będziemy zmierzać na siłownię. Ja jeszcze dobijam sobie precelkiem, zjadłem tego kurczaka, co pokazywałem rano. Czeka baton jeszcze, także to jest ten ostatni posiłek. I zobaczymy, jak to dzisiaj będzie na tej klacie. Kurde, rozmawiałem sobie dzisiaj z Bobem, no i tak 120 byłoby dojebanie, nie? Także nie wykluczam tego, ale to jest bardzo nierealne. Myślę, że jakby były kursy, najniższe kursy są na 100, 115, później na te 117,5, później na 120. No 115 raczej pewniak. No ale no nie mam w sumie po co już gadać, tak naprawdę. Trzeba to zjeść, trzasnąć bombę i robimy to.
I wyjebać, i wyjebać.
Viagra i 3 energowe. Jak Amadeusz Ferrari. I jest 125. No ale spokojnie.
Może kiedyś się tego posłuchamy. I proszę państwa, wjeżdża ten baton. To jest to. To jest to, co dzisiaj da mi siłę. Białeczko, lekki cukier. I lecimy z tym jeszcze. Teraz tą bombę dorzucę 400 mg kofy. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie tak samo dobrze jak na przysiadzie. I że wreszcie będę tak w 100% zadowolony z moich maksów.
W przeszłości chyba jedynym momentem, kiedy rzeczywiście cieszył mnie podniesiony ciężar, był w grudniu, kiedy udało mi się podnieść 110 kg po bardzo fajnej walce. W kwietniu, pomimo fajnego progresu, bo wycisnąłem wtedy 120 kg, czułem niedosyt związany z nieudaną próbą wzięcia 125 kg.
Podobnie było w czerwcu, kiedy wycisnąłem 125, a nie 130 kg, w które celowałem. Tym razem sytuacja też nie jest super klarowna. Tydzień temu na ostatnim treningu płaski zrobiłem 105 kg w pełnej serii 3x3. Taki wynik według kalkulatora przekłada się jedynie na 111,2 w jednym powtórzeniu. Moje ambicje o wyciśnięciu 117,5 kg, nie mówiąc nic o 120, będą więc bardzo ciężkie do osiągnięcia.
I witam Państwa już z siłeczki. Wchodzimy na wagę najpierw. Myślę, że 8,3 jest realne, żeby pokazało. No.
8, 3, 2.
8,32. No. Nie wiem ile na strzał, nie ważyłem się, ale dobra. Najpierw cytrulinka.
Skąd ta cytrulinka?
Z jakim kodem? Z jakim kodem śliwa?
Sliwa.
Aha.
A, z kodem sliwa. 5% zniżki.
Na raz.
Tak jest.
Znowu będziesz wystrzelony jak ostatnio.
Zobaczymy, czy tym razem da aż tyle, ale let's do it, let's go. 400 mg kofy za 120 na klatę. Lecimy. I zaczynamy już rozgrzewkę. Na razie guma tutaj, żeby się dociągnąć. Pokaż, panie Świątek, jak ja dzisiaj wycisnę. Najpierw pokaż, później powiem, jaki ciężar.
Pokaż na swoim ciężarze.
Pokaż, jak to będzie wyciśnięte. No kurwa, jedną ręką chciał przypajacować, ale przypomniał sobie, że nie może. Tak będzie? Okej, i ile to będzie?
Z tymi nadgarstkami.
Ile to będzie?
123,4.
23,40, kurwa. Tak będzie.
Po tej chwili pajacowania podszedłem już do rozgrzewki. Oprócz rozciągania na gumie dogrzałem rotatory i porobiłem kilka wolnych ruchów na niskim ciężarze na hamerze. Później przeszedłem do pomachania 60, a następnie też 90, którą zrobiłem na 3 razy z pauzą.
I dobra, proszę Państwa, teraz jesteśmy po 90 i ja zakładam 110. Wiem, że szybki przeskok dzisiaj, ale stwierdziłem, że tak będzie dobrze, bo jeżeli chcę robić 117,5 w porywach do 120 nawet, to nie mogę tracić w ogóle siły, także wjeżdżamy od razu na 110 i te 110 mi tyle powie, no że będę wiedział, co robić dalej, także jeżeli to będzie łatwe, to spróbujemy te 120 dzisiaj, ale kurwa mam wrażenie, że to jest takie naiwne z mojej strony, że się na tym przejadę, że spróbuję 120, przez to zrobię 115.
Dobra. To jest jak moja stuwa.
I jazda, to dużo powie, to bardzo dużo powie. Z wyniesieniem, no z wyniesieniem, z wyniesieniem.
Z wyniesieniem, no. Tak.
To musi być masło, kolego. Masełko.
No dawaj od razu.
I bam.
No czy takie masło, to bym nie powiedział, szczerze.
Pięknie.
Na ile czujesz?
115? 117,5 może, co?
No chyba trzeba tak zrobić.
117,5.
Zwróćcie moralny jakby, wiesz.
Co moralne.
Znaczy, no jak się tam mówi, wewnętrzny.
No nie wiem, kurde, bo to nie było takie, wiesz, że wziąłem i podniosłem,
To jeszcze raz. <laughs>
Ale teraz myślisz raczej 117,5 czy 120 czy 115 czy 100?
tylko... Tak, 117,5 czy 120 myślę, no. Decyzja padła, 117,5, lecimy z tym.
Tak,
To jest ciężar, który chciałem wziąć, to jest ciężar, który mówiłem tydzień temu, mówiłem wczoraj, mówiłem dzisiaj. Tylko lekka podpałka wyszła ze szkoły, że ta 120 może pójść.
pójdzie.
Ale no, <laughs> na razie 117,5 trzeba klepnąć.
I to musi pójść, więc musi zostać namaszczony przez prawdziwego bodybuildera.
Pójdzie. Teraz zrobię. Widzicie, ja go raz zabijam, on później mnie całuje, to jest to.
To jest ta przyjaźń.
Dawaj, ustaw się.
Góra, kurwa. To jest 105.
Dobra, dawaj.
Gotowy?
No.
I pójdzie, to już było, to już było.
Ja spokojnie. I góra do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
I góra, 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 góra.
Do mnie to masz, masz to. Weź, weź, weź. Dobra, jeszcze weź drugą próba.
Spróbujemy, no.
Kurde, tu pół kilo.
Niestety, jak widzieliście, nie poszło, ale chcę też właśnie zaznaczyć, dlaczego podczas walki stwierdziłem, żeby Bobo mi to wziął. I chodzi o to, że poczułem, że już tego nie wezmę, ale że jeszcze mam siły i nie chciałem się pompować, dlatego Bobo mi wziął, powiedzmy, w trakcie walki, kiedy to już lekko opadło, ale to umyślnie zrobiłem. Podejdę do tego jeszcze raz i może trochę bardziej chamsko, to znaczy z większą pracą nóg to spróbuję wycisnąć, bo myślę, że wtedy na to będzie szansa. Zdjęliśmy też te zaciski i tyle. I kurwa to trzeba zrobić, bo to jest do zrobienia, myślę, na chillu.
To sam założył.
Na spokojnie to robimy.
Jeszcze z 2 minuty odpocznę i lecimy z drugą próbą. Dobra, proszę państwa, druga próba, 117,5 kg. Kurwa, muszę to zrobić.
Spokojnie, byk.
Właśnie nie, to musi być agresja. Ostatnio, poprzednio była na spokojnie, teraz musi być kurwa.
No tak, ale na spokojnie to masz teraz. Teraz to masz. Możesz już troszeczkę. Okej.
To jest to, panie Świątek.
No i to jest to.
To jest to.
To jest gruba ryba, ale ty jesteś jeszcze większy, więc nie ma co. Zapamiętaj to. Nie dawaj jej szacunku nawet.
Szacunku nie dawać? Opluć.
No kurwa. Gotowy? I patrz to na mnie.
Góra!
Kara, góra, góra, masz to, masz to, masz to, masz to.
Góra, Jeba, kurwa!
Kurwa mać, kurwa mać. Ty jebany kurwy 1,25.
No i chuj chyba już.
Dawaj, nie, byk, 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 byk.
Pierdolę.
Może nikt nie wygra, ale ściągnijmy 1,25 i dajmy jedynki. Jest to jebane pół kilo.
Że co, 127?
Nie, to wtedy będzie 117.
117.
126.
A, no.
117 będzie.
Albo nie, albo po połówki.
107. No.
Skąd jest 126 w ogóle?
Co wy
Żeby zamiast...
Właśnie też nie wiem jakim.
I w tym momencie zaczęły się długie obrady dotyczące ciężaru, który powinienem wycisnąć, bo bardzo mnie namawiał, żebym spróbował 116 kg. A ja byłem dość mocno zmieszany po nieudanej próbie i potrzebowałem chwili, żeby to sobie przemyśleć. Ostatecznie przynieśliśmy te połówki, jednak w trakcie zakładania stwierdziłem, że podejdę do 115 kg, a 116 ewentualnie dodatkowo spróbuję dla Boba, gdy uda mi się klepnąć ten ciężar.
To pokażmy może, że na pewno tu jest. Mamy 20, 15, 10, 2,5, to daje łącznie 115 kg i na spokojnie, no. No już tutaj muszę zrobić. Jeżeli tego nie zrobię, to przez swoją głupotę i naiwność. Ale zrobię to.
Nie, nie myśl o tym.
Nie no, to jest formalne.
Wiesz.
I góra, góra,
Góra do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie,
Dawaj, dawaj, pełna, pełna,
góra,
do mnie. Dobra, masz to,
pełna, pełna, pełna,
góra,
masz to, masz to,
masz.
góra, góra, mamy to.
do mnie, nie.
Mamy.
No to co?
No to wezmę te 116 dla Boba, no ale...
No tak, no tak, no.
Kurwa, no.
Zetniesz się i zrobisz.
No bo to, no niedosyt czuję, no. No jest to ciężar, który chciałem zrobić mimo wszystko. W sensie chciałem 117,5 najbardziej, ale jak cofniecie się do tego vloga sprzed roku, sprzed tygodnia, to tam mówiłem o 115, że chciałem zrobić. No i zrobiłem, ale jest niedosyt, no.
Niedosyt jeszcze jest.
Ale mi się wydaje, że to przez ten progres na tym, na przysiadzie też to tak zadziałało, że wiesz, że sobie nałożył presję, że musi też na klacie zrobić.
Więc widzę, co tam wy przemycacie. No podpaliłem się troszeczkę tym No jakby to nie jest coś, że źle poszło, bo o podpaleniu moglibyśmy mówić, gdybym się zrobił 120, przez to bym nie zrobił 115.
No. No tak.
No ale zrobiłem dwie próby 117,5 i 115 zrobiłem.
No wiem. No wiem, wiem.
I 116 zrobię.
Więc zobaczymy, czy to zrobię, czy nie. To jest seria dla pana Bobki.
I ostatecznie trochę niechętnie, bo dla mnie 115, pomimo regresu 10 kg względem czerwca, była już wystarczająca. Specjalnie jednak dla Boba postanowiłem podejść do tych 116 kg, a te okazały się być ogromnym zaskoczeniem.
I góra do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, góra, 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 idzie, idzie, pod Beskidzie, idzie, to jest ta walka.
I góra, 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 góra. To idzie, to jest twoje, to jest twoje, to jest twoje, to jest twoje, to jest twoje. To jest twoje, twoje, jest twoje.
To jest, żeby wypompować, wypompuj. Lewa, lewa.
Jeszcze lewa na... O!
Kurwa, to już...
Dwa mać.
Ty, a nie było
Ja pierdolę.
Tego, żeby było... Żeby było tego.
Tyle, 115.